Hej, jesteś na tej grupie, ponieważ interesujesz się Human design. Nie wiem, czy miałaś już robione indywidualne odczyty, czy już wiesz coś więcej o tym systemie, czy chcesz sprawdzić dopiero, jak ty działasz, jak to tak naprawdę u Ciebie wygląda. Ale to, z czym ja chcę dzisiaj do Ciebie przyjść, to temat tego naszego dopasowania się do oczekiwań innych ludzi wokół nas. No bo tutaj Human design nam bardzo fajnie podkreśla, że naszą największą zaletą to jest ta nasza inność, to, że my jesteśmy, każdy z nas jest specyficzny, może działać w troszeczkę inny sposób i może podkreślać tą swoją różnorodność, podkreślać te swoje inne cechy charakteru, te swoje inne działania. I tutaj dostajemy też takie przeświadczenie, za tym idzie, taką pewność, że jeśli będziemy działać w zgodzie z sobą, w zgodzie z tą strategią, w zgodzie z tym autorytetem, podążać tą swoją ścieżką, to będziemy szli w kierunku tego swojego rozwoju, czyli w kierunku tego potencjału, które my tutaj na to wcielenie teraz dostaliśmy. No i pytanie, jak to się ma wszystko do tego wtapiania się w otoczenie, do tego dopasowywania się do strategii czy do systemów, które już istnieją od dawna. Pytanie, czy my musimy się dopasowywać, czy biznesy działają tylko te, które mają wielkie strategie, czy można coś robić po swojemu, czy można pracując u kogoś wykorzystywać te swoje unikalne cechy. I tutaj oczywiście każdy może eksperymentować sam z tym swoim grafem, z tymi swoimi predyspozycjami, ale ja tutaj chciałam opowiedzieć część mojej historii. Ja mam jeszcze dodatkowo, może powiedzieć, że dłużej drugi biznes. Ponad 10 lat prowadzę sklep, no możemy to nazwać, że to jest sklep z ubrankami dla niemowląt, bo ja tak naprawdę produkuję, projektuję, produkuję i sprzedaję ubranka niemowlęce. I w momencie, gdy ja to wszystko zaczynałam, to tak naprawdę szkolenia online czy strategie online to był temat bardzo raczkujący, nawet tego nigdzie w internecie nie było. Same e-commerce to były dopiero na takim początkowym lub średnio zaawansowanym temacie, więc ta sprzedaż internetowa to tak naprawdę był raczkujący temat. Ja zaczęłam sprzedawać moje ubranka w Niemczech po niemiecku, gdzie nie lubiłam tego języka i tak naprawdę jakoś szczególnie go nie znałam. Natomiast to, z czym chcę się podzielić, to cała ta przygoda, cała ta sprzedaż, ona była oparta właśnie o to moje poczucie, co jest fajne, co się sprawdza, co mi się podoba, co mi pasuje, więc mogę powiedzieć, że działałam na czuja. Co oczywiście po czasie, po latach, jak sobie wysprawdzałam również mój graf Human Design, okazało się, że ja dosłownie działałam w oparciu o mój autorytet i o moją strategię, bo akurat jestem generatorem sakralnym Więc wykorzystywałam te wszystkie właśnie moje cechy, te wszystkie predyspozycje nieświadomie w swoim życiu. Ale też były takie sytuacje, kiedy wdrażałam jakieś nowe produkty do swojego sklepu tylko dlatego, że ktoś powiedział, że to się powinno razem sprzedawać. Ja tego nie do końca czułam, ale w imię właśnie ogólno sprawdzonych zasad, ogólno sprawdzonych statystyk, ja dane rzeczy wdrażałam, sprawdzałam, ale rezultaty nigdy nie były tak dobre, jak te, kiedy działałam w zgodzie z tym moim przeczuciem. I dopiero tak naprawdę poznanie systemu Human Design dało mi taką pewność i taką akceptację, że to nie są jakieś moje fanaberie, to nie są jakieś moje wymysły, tylko jeśli mój sakral czuje, że coś jest fajne, że coś się sprawdzi, że coś jest dla mnie, że coś będzie rozwijało ten mój biznes, to warto w to iść, warto tego słuchać. Wcześniej to robiłam, nie wiedziałam do końca dlaczego, a teraz to robię, bo jestem świadoma dlaczego. Także jeśli Ty masz również, podobnie jak ja, ten swój autorytet sakralny, bądź jesteś tym generatorem, który ma z tego otoczenia pobierać te wszystkie inspiracje dla siebie, to zwracaj uwagę na to właśnie, jak podejmujesz decyzję, co Ty czujesz, co się znajduje wokół Ciebie. A jeśli jesteś innym typem, to napisz tutaj w komentarzu właśnie, jakim jesteś typem, z czym masz kłopot, co już wdrażasz w swoim życiu, czego nie do końca rozumiesz, a podpowiem Ci, wskażę Ci drogę, jakiś kierunek, w którym Ty możesz iść, żeby bardziej realizować siebie, by bardziej, bardziej eksperymentować z tym swoim grafem Human Design, a co za tym idzie, iść po to spełnienie, po tą radość, po tą satysfakcję, no po to bezpieczeństwo, po te zabezpieczenia, po to wszystko, po co Ty na to życie tutaj jesteś stworzona.